Siema, tutaj Łukasz Wookie Woźniak.
I Ola.
Witamy Was w kolejnym odcinku.
Kawa, rozmówki i planszówki.
Dokładnie. Słuchajcie, dzisiaj Ola wyjątkowo.
Chyba że zaprosiliśmy na coś innego, ale...
Nie, kawa, rozmówki, planszówki. E, jesteśmy tutaj dzisiaj, żeby powiedzieć Wam o grach, w które sobie ostatnio gramy. Na skrzydłach. Wiemy, że nie jesteśmy wcale na bieżąco, ale dogrywamy, bo mamy też dzisiaj dodatek, e, czyli Ptaki Europy. I znów VILLAINOUS, czyli coś, co nie jest nowością, ale za to nowością w kontekście polskiego rynku jest to, że jest gra po polsku, ale też niezależny dodatek po polsku. Dobra, wszystko powiedziałem. Ola, co u Ciebie?
Co u mnie? Mm, co, co u mnie? Co u mnie? Jestem dalej mamą czwórki dzieci. Jesteśmy sobie na hajdzie codziennie, wspólnie razem. Te dzieci się nam bawią, biją, biegają, malujemy farbami, uczymy się czegoś w miarę, robimy jakieś różne dziwne, śmieszne rzeczy. I Emma ostatnio skończyła rok. To jest taki news i życie już biegnie po prostu bardzo szybko. Ostatnio mieliśmy też jedenastą rocznicę ślubu.
O.
Crazy, bym powiedziała. Więc y, po prostu starzeją się. Starzeją się, ale myślę, że tak pozytywnie.
Ola, to chcieliśmy usłyszeć, że pozytywnie.
No.
Ja liczyłem też jakąś małą wzmiankę przynajmniej o tym, że mąż fajny.
A nie, to oczywiście.
To wymuszone, wymuszone już za późno.
Fuf. <laughs> Nie, nie, nie. Mąż jest mega super.
O!
Przychodzi po pracy.
Mm.
Nie, że siedzi i nogi do góry i mówisz, Ola, ja już swoje zrobiłem na tym świecie, teraz ty obsłuż mnie.
<laughs>
Nie, nie. On się zabiera za wszystko, pomaga przy dzieciach, dzieci go uwielbiają, bawi, bawi się w smoka. Masakra. Dużo różnych fajnych rzeczy.
Słuchajcie, nie zebraliśmy się tutaj, nie zebraliśmy się tutaj, żeby wysłuchiwać pochwał dla mnie, no chociaż trochę.
Dobrze powiedziałam to, Łukasiu?
E, chcemy wam powiedzieć o grze VILLAINOUS e, i o grze Ptaki Europy, dodatek, nie? Na skrzydłach dodatek Ptaki Europy, boom. I wyjątkowo dzisiaj, ponieważ nie ma Przemka, to nie ma odpowiedzi na wasze komentarze.
Ja coś mogę odpowiedzieć.
Na, a na które komentarze?
Nie wiem.
No właśnie.
Pokaż mi, jaki dowolny, ja mogę odpowiedzieć.
No właśnie, tutaj nie ma zasięgu w tym momencie, więc nie znajdziemy.
Kurczę.
Yy, ale też plus, bo nie można się do nas dodzwonić, więc aktualnie nie wiemy, co się dzieje z dziećmi.
W sensie one są w firmie i ktoś na nie patrzy raczej.
Tak, tak, tak.
I tylko przez chwilę leciała krew, zanim wyszliśmy, więc moim zdaniem jest git.
Z naszej winy. Dobra. Nie, z sytuacji, z przypadków. Wypadki. Już nie, już nie, już, wrac- już uwaga, VILLAINOUS. Ola, kto, kto jest twoim ulubionym złoczyńcą z Disneya i dlaczego?
Ojej, oj, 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 w ogóle nie byłam gotowa na to pytanie.
Nie byłaś gotowa na to pytanie? Tak? Uwaga, ja sobie sam dzisiaj zadałem to pytanie i powiem ci, jaka jest moja odpowiedź.
No. No dawaj.
Chyba Hades.
Naprawdę? Dlaczego?
Naprawdę.
Ale, aha.
Mi się ze, ze względu na jakość animacji i głos, który moim zdaniem jest ciekawy i po polsku, i po angielsku.
I na to, że po angielsku.
Mi się podoba głos i tu, i tu.
Tak, to prawda.
Tyle.
To prawda, ja jestem...
I też bajka cała, cała, sam sobie Herkules mi się bardzo podoba, więc mam pewnie jakąś nostalgię z tym związaną.
Mhm.
I jeszcze nasze dzieci nie widziały Herkulesa, słuchały tylko jakieś słuchowisko i trochę się nie mogę doczekać, jak zobaczą.
Mhm.
Tak samo jak było z Tarzanem albo z Królem Lw- Lwem, które już widzieli, więc to też był taki ważny moment w moim życiu.
Mhm. Dla mnie... E, mo,
Patrz, tu masz do wyboru z tej gry <laughs> mamy...
a, bo to musi być... Aha, nie mogę.
Nie, no nie, nie musi być, ale podpowiedzi masz. Kapitan Hak, Diabolina, Jafar, nic z tego?
Nie, w ogóle nic z tego, nic stąd. Nie. Wiesz kto?
Kto?
E, ja uwielbiam i ubóstwiam Nowe Szaty Króla.
Aha.
I tam jest Yzma e, e, złym charakterem i, i ma pomocnika Kronka i on też jest niby zły przez jakiś czas i to jest perfekcyjne duo.
A, chyba nie ma, chyba nie ma. Uwaga. Chyba nie ma Yzmy, w, bo to nie, nie jest wszystko. Tu są jeszcze jakieś kolejne dodatki. Chyba nie ma Yzmy. Wiem, że gdzieś jest ta Cruella Demon, chyba jest w kolejnych i tak dalej. Ale Yzma była fajna w tej grze, zgadzam się. W sensie, ale musiałoby być tam jakieś jajcury z tą postacią, jak z tą bajką też.
Mhm. No tak, mogły być, bo ona te wszystkie takie, wiesz, potions robiła i tam się zmieniałeś w różne te, więc coś mo- można z tego ukręcić.
Uuu. Słuchajcie, Disney Ravensburger. Pomysł macie praktycznie za darmo. Nie zupełnie za darmo. A jeszcze chciałem wspomnieć w ogóle, a propos nowych przepisów. Pojawiło się na początku, że to jest materiał sponsorowany, bo dostaliśmy za darmo te gry.
A, okej.
I jakby trzeba wtedy przyznawać się, że zawiera płatną promocję w formie, że dostaliśmy gry od Ravensburgera i od Rebela. Dziękujemy. Uwaga, jak się w to gra? E, możecie sobie kupić Villainous albo dodatek, od, który jest niezależny, albo połączyć to wszystko. Jest to gra, w której e, gramy tak naprawdę aż do sześciu graczy. E, I co mamy? Każdy gracz wybiera sobie złego, złoczyńcę, dostaje przewodnik złoczyńcy, który opisuje, co tam się dzieje u tej postaci.
Okay. <laughs>
Na przykład Hades ma cel: rozpocznij turę z najmniej trzema tytanami na Olimpie. Boom.
Mm.
Tematycznie bardzo, jak ktoś widział. Zawsze to ma jakiś związek z tematem tego, co się działo w filmie. I mamy swój zestaw kart e, złoczyńcy i e, mamy też karty przeznaczenia.
Przeznaczenie.
Dokładnie, jestem słaby w nazwy. I teraz to są karty, które dają mi coś dobrego, a to są karty, które robią mi coś złego, ale inny gracz aktywuje to na mnie.
Mhm.
I w mojej turze na początku w ogóle dobieramy sobie cztery karty. I w mojej turze yy, najpierw przesuwam mój znacznik na dowolne nie, inne pole. Czasami te pola są zablokowane, tak? Wykonuję akcję z tego pola, pyk, pyk, pyk. Następnie wśród tych akcji może być czasami zagranie kart, czasami odrzucenie kart, czasami dobranie mocy, która jest walutą, e, czasami walka, która pomoże mi trochę oczyścić u mnie sytuację i właśnie czasami przeznaczenie, kiedy patrzę, co tam u innego gracza.
Na dwóch wierzchnich kartach i na przykład jest efekt pocałunek prawdziwej miłości.
O.
Nie, bo ty jesteś zła, to jest dla ciebie ugh.
Ja wiem.
<laughs> Albo kilof, przedmiot, który mógłbym przypisać do jakiegoś bohatera. Jeżeli pojawiają się bohaterowie, to oni będą też tutaj sprawiali, że tych akcji dostępnych jest mniej. No i tak naprawdę, Ola, jak chcesz, to możesz pojechać pierwsza i zobaczymy, co tu się będzie działo.
O, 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 okej.
A, i na końcu tury dobiera się do czterech kart, mm. więc czasami szukamy czegoś konkretnego tutaj. Ja się przyznam szczerze, nie skupiłem, więc nie będę grał jakoś super taktycznie. Ale ogólnie mam Cerbera, więc to jest mój najbliższy cel, żeby zagrać Cerbera gdzieś.
Uuu. Dobra. No to ja idę.
U, shoot! No, no nieważne.
Ja idę do kopalni, biorę trzy golda.
Tak. Tak, trzy mocy. I masz dodatkowo dwie kolejne rzeczy. Możesz zagrać kartę, możesz drugą kartę zagrać i możesz aktywować kartę. Niektóre karty wymagają aktywacji dodatkowo, czyli zagrywamy i ona czeka, aż będzie odpalona.
Mhm.
I co jest ciekawe, to te planszetki, oprócz tego, że mamy indywidualne cele, to one też są różne dla różnych tych bohaterów, złoczyńców.
E, ja zagrywam sobie do, do lasu myśliwego, posyłam za jednego, za jedną moc.
Ups, myśliwy to jest ten, który śpiącą królewnę miał zabić?
Tak. Więc to taki, nie wiem, myślę, że czuję, że tak nie wiem dlaczego, ale czuję, że mnie zdradzi.
Ten myśliwy?
No.
A. Eee, no i rozumiem, że nie, nie wykorzystujesz kolejnych symboli, tak?
Mm.
Bo mogłabyś zagrać drugą kartę?
Nie, nie wykorzystuję kol, ko, kol, poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie.
Mhm.
Nie, mogłam go przesunąć, ale właśnie go tu położyłam, więc bez sensu.
No. I dobierasz do czterech kart i teraz jest mój ruch.
I koniec.
Dobra, no to ja, Ola, w związku z tym, mm, ignorując to, co warto zrobić może w tym momencie, zagrywam na ciebie przeznaczenie, czyli sobie dobiorę symbol, będę mógł kartę odrzucić, u, będę mógł zagrać panika za jeden, to to zrobię.
Mhm. Mhm.
Uhuhu, bardzo fajnie, dobra, zagrywam panika za jeden tutaj, jako on taki jest pomocnikiem trochę dla mnie.
Mhm.
Nie chcę karty, o, nie chcę karty żądzę, usunę ją sobie, żeby na końcu dobrać do czterech, ale teraz oglądam u ciebie przeznaczenie, więc potasuję, bo przeglądaliśmy. No i mam do wyboru Królewna Śnieżka może wejść jako bohater lub efekt leśne stworzenia. Ups. Mogę odrzucić ci kartę z ręki, ale nie, wolę w, w śpiącą królewnę ci wrzucić, królewnę Śnieżkę, przepraszam.
Mhm. <gasps> Oż ty, to jest...
Tu ci przyblokować pole.
Boże.
Królew... O nie, ty, bo wy...
No.
zabijesz ją od razu, myśliwym.
No. No. A to jest cel mojej gry.
Nie, nie zabijesz jej.
Pokonaj Królewnę Śnieżkę?
Tak!
No.
Ale też musiałabyś tu odblokować pewnie tą lokatkę.
No pewnie.
Yy, po tą lokację. A, ją można zagrać tylko na chatkę krasnoludków. Bum.
A, you see.
I ona ma plus jeden siły za każdego innego króle- bohatera, więc ona stoi i ja teraz będę ją bufował. <laughs> No i na tym polega gra.
Dobra.
Gramy, aż jeden z graczy wykona swój cel. Ola ma Królewnę Śnieżkę zabić. Da. Ja jako Hades mam tytanów do, na, na Olimp posłać. Również jasna sprawa.
Y, to, czy już się wypowiadamy o grze?
Absolutnie.
Dla mnie y, pierwszy plusik jest za design sam.
Mhm.
Kocham, jak kolory nie są klasycznym czerwonym, zielonym i żółtym, tylko jak ten czerwony, zielony i żółty to jest i, grana, i jest jakiś granatowy, to, to jest pięknie.
Mhm. Mhm.
Tutaj minimalistyczne y, y, rewersy.
Tak. Design jest bardzo fajny, to prawda. Mhm.
Y, te pałąki takie nieoczywiste, genialne.
Mhm, mhm. Mhm.
W, w, cała reszta kart bardzo ładna, więc mi się podoba przede wszystkim design. No i rzeczywiście jest to, no, no jest to Disney, w sensie takim, że, że czuję, że to jest ta bajka.
Tak. Mhm.
Bardzo fajnie są dobrane te lokacje i jakby ca, sam klimat tego, ko, ko, jakby konkretnych villains, villains jest zachowany przez, przez to, co jak jest stworzone.
Mhm. Z villains. Zło, złoczy, e, patrz, tu jest napisane. Złoczyńcy przewodni.
Złoczyńców, przepraszam.
Mhm. Tak, klimat jest zachowany, to mi się też podoba. Też to chcę powiedzieć, że w ogóle ona przykuwa wzrok, po prostu wiadomo, co tu się dzieje, wiadomo, kim jestem.
Mhm. Mhm.
I to nie jest gra taka, wiecie, bardzo imersyjno-fabularna, tak?
Mhm.
To jest pewna interpretacja.
Tak.
Te pewne założenia tutaj musimy poczynić w naszych głowach, jeśli chodzi o to, że ja jestem Hadesem i mam wpływ na to, że Diabolina, tak? Nie, że zła, zła królowa chce śpiącą królewnę zabić.
To ja jestem zła królowa.
No nie mam do końca. I te wszystkie rzeczy są tu w pewnym uproszczeniem, ale jakby przymykając na to oko, to jeśli chodzi o ten typ y, y, tematu, wydaje mi się, że jest to zrobione bardzo fajnie.
Do, jakby podoba mi się w ogóle to, że tutaj są takie... Y, y, ja, ja lubię zmiany, zmiany perspektywy i akcji, że my gramy tutaj z złymi. To w ogóle sa, sam fakt tego, że gramy złymi i my próbujemy, żeby nam się udała ta bajka, ale tak jak się ona nie skończyła, to to jest bardzo zabawne.
Mm, tak, tak. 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 No, no to jest ciekawe, bo to, trzeba to powiedzieć jasno, ta gra jest prosta, tak?
Mhm.
Ta gra jest taka, że no naprawdę jest y, uszyta pod graczy grających trochę lub, y, no, no, lub średnio, trochę nowych i tak dalej.
Mhm.
Ona nie jest gr- grą y, zaawansowaną karcianą, ale daje ten smaczek przeżycia jeszcze raz tej baj- bajki, przeżycia tej historii. Y, wiadomo, znów jestem postacią, muszę jakoś to zagrać, prawda?
Mhm.
Jestem jakoś wtłoczony w tę sytuację. Z drugiej strony, no, to, to, to jest jakby, wiem, w co wchodzę i to jest fajne. To jest fajne, rzeczywiście, że jakby opowiadam sobie znowu w głowie tą bajkę, którą już znam, e, ale nawet bez tego po prostu kombinuję z lokacjami, z kartami i z tym, co kiedy zrobić.
No i, i jakby ta negatywna interakcja z, z drugim graczem, to, że ja jestem twoim wkurzającym przeznaczeniem, to jest, to jest, to jest bardzo fajne.
Tak.
To mi się podoba.
Tak, tak, to prawda. No, tak naprawdę chyba kwestia tego, czy chcecie zacząć od mniejszej wersji z trzema postaciami, czy większej z sześcioma, czy od razu kupić dwie. E, ja... Ciężko mi powiedzieć kogo... No, no, Hades jest tutaj, więc ja bym zaczął od Hadesa osobiście, ale y, z drugiej strony tu mamy Jafara z Dżinem, no nie wiem.
Tak wygląda VILLAINOUS. I opowiedzieć Wam jeszcze chcemy o Na skrzydłach, o których mówiliśmy ostatnio z Przemkiem. Ola, twoje wrażenia z gry Na skrzydłach, którą oprócz nas do niedawna grali już wszyscy, a teraz już wszyscy i my.
<laughs> Nice. Y, czuję, że jest to taki, będzie, nasza wypowiedź będzie taką perfekcyjną musztardą po obiedzie. Ym, więc możecie się rozsmakować.
<laughs> Ale nie, bo mówimy o dodatku. Mówimy o dodatku i nadganiamy dodatki, ponieważ teraz mówimy o Europy, ptaki, ptaki Europy. Ja jeszcze wrócę do tego, że są ptaki Oceanii, a teraz ogłoszona została Azja, która jest...
<gasps> What?
I uwaga, Azja to nie tylko, że są nowe tam pawie czy coś, to, bo są, ale to też jest dodatek dla jednego lub dwóch graczy z nowym czymś. Nowe planszetki i cudawianki. Ale dobra, nie o tym teraz. Powstrzymajmy nasze emocje dotyczące ptaków Azji na wodzy. E, na skrzydłach najpierw, a potem ptaki Europy.
Nie, to ja, ja pierwsze pytanko. Czy nauczyłeś się jakichś ptaków już?
E, nie, ale, ale uwaga, bo, uwaga, bo dopiero zaczęliśmy grać w Europę, to jest po pierwsze.
<laughs> No tak.
A ignorowałem ptaki spoza naszego kontynentu i poza naszego kraju.
Jako nieważne po prostu.
No, nie, nie, tak można powiedzieć. I takich nie spotkam w moim życiu, w moim życiu, a jak spotkam, to nie ma szansy, że zapamiętam. Mi chodzi o ptaki, które są tu w okolicy. Za oknem, za rogiem, nasze. <laughs> Więc, więc, e, nie, nie, nie.
Polska dla polskich ptaków. I na skrzydła jest dla polskich ptaków.
Stop, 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 stop. Nie, żarciki oczywiście. Nie nauczyłem się, no tam są orły, jak, orły i sokoły, kojarzę kruki, powolutku, bociany, powolutku.
Dobrze. Ym,
Ale nie, od, nie poddałem się wcale w tej misji.
uwielbiam design, design tej gry, już wszyscy to wiedzą, ale bardzo mi się podoba, że jest minimalistyczny, przejrzysty i jednocześnie to są prawdziwe ptaki, które nie są tylko zmyślone, namalowane, ale rzeczywiście ptaki.
Mhm. Mhm.
Bardzo mi się to podoba.
No, co do tych, co do tych ptaków egzotycznych, no to nie wiem, czy nie są zmyślone, ale ufajmy, że istnieją, no.
Abstrahując od tego, e, <laughs> e, i co? I po prostu na skrzydłach jest fajny, więc dodatek też jest fajny.
Tak.
On mm, nie wprowadza jakichś szałowych nowości, jest jakiś twist do tego, jak tam te ptaki można wykładać i jak tam to budować detale i tak dalej, i tak dalej.
Mm. Mm.
E, I rzeczywiście jest to coś nowego, ale nie, jakby to nie jest nowa gra.
Nie, nie.
Czasami dodatki wchodzą i niszczą ci to, co, to, co było, a to jest po prostu dodatek, który sklejasz i grasz dalej.
Tak. Tak, że do góry nogami czy coś tam. Dokładnie, więcej tego samego po prostu.
Mhm.
Yy, myślę, że więcej tego samego, ale odczuwalne są różnice. W tym sensie, że gdy graliśmy i przychodziły mi ptaki Europy do ręki, to nie zawsze, ale nieraz były momenty, w których no rzeczywiście poczułem, o, inny ptak, inne działanie, coś tam. Mogę tego ptaka kupić za myszy i za karty z ręki, na przykład, prawda?
Mm.
Albo ten ptak wchodzi, atakując innego ptaka, bum, prawda? Albo ten ptak działa na końcu rundy.
Tak było.
Albo w ogóle też ten ptak wchodzi i on mi daje miksior rzeczy, a wcześniej takich do końca nie było, albo inaczej trochę to wyglądało. Więc ja jestem bardzo zachęcony, żeby po prostu dalej te na skrzydłach eksplorować i Yy, a no właśnie, bo takim nowym rodzajem są karty na pewno, wiadomo, są nowe funkcje i nowe misje. Jest więcej jajek trochę, po prostu w razie W chyba. Yy, nowy notesik. Są nowe kafle do punktacji na specjalnych, tak, to jest ważne. I jest w ogóle nowy kolor, czyli nie są tylko karty aktywacja od razu między turami, ale jest jeszcze na końcu rundy.
<gasps>
No, naśmiewasz się zaraz ze mnie, moim zdaniem. No ale, ale ja jestem zadowolony. Czy na, na, na skrzydłach ptaki Europy spełniły moje oczekiwania. To chciałem powiedzieć.
To jest, to jest to, na co czekałeś, Łukasiu. Całe swoje życie, żeby nauczyć się o ptakach.
No, trochę tak. W sensie te ptaki Oceanii to też i Azji, wiadomo, jako ciekawostkę otworzę, ale to jest, to jest core dla mnie, to jest clue. Słuchajcie, tak to wygląda. Mamy takie gry przed sobą. Yy, to nie jest tak, że my tylko nadganiamy gry, które kiedyś wyszły. Lada moment na nasz stół trafia Nemesis, Lockdown i Flamecraft i coś jeszcze.
Mhm.
Yy, ale przybywamy z odsieczą, jakbyście jeszcze nie wiedzieli o Villainous i na skrzydłach. Chociaż pewnie wiedzieliście. Więc jest to klasyczna musztarda po obiedzie. Polecamy i yy, Ola, zapraszamy Ciebie od czasu do czasu wciąż.
Polecamy. O, dzięki.
Wciąż ja, nie wiem jak widzowie oczywiście. Nie wiem, czy to będzie widać w lajkach, ale ja bym chciał... Ja, Ola, daję like, żebyśmy czasem razem coś nagrywali.
To, to mogło się bardzo różnie skończyć, to, to, to zdanie. To był opportunity do, do żartu, ale it's, it's, it's lost. Chciałabym Ci powiedzieć, Łukasiu, że to jest takie już zmruszałe dość.
<laughs> Dobrze, ja kupiłem nowe Skittlesy i one są...
Ale
Zostawiłem je w domu i ty je moim zdaniem otworzyłaś. W związku z tym, no, no wiem, więc muszę teraz kupić no, no jeszcze nowsiejsze, ale tu jeszcze troszeczkę jest.
no. Dobra.
Dobrze, słuchajcie. Piszcie, będziemy odpowiadali oczywiście w najbliższym czasie. Konkurs wtórny, bierzcie udział.
A jeśli się nie pojawimy, to znaczy, że umarliśmy od tych Skittlesów.
Nie, halo, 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 halo. One są zdrowe. Dziękujemy Ravensburgerowi i Rebelowi. Na dzisiaj to tyle.
Yy, do zobaczenia.
Hej.